Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Tak mnie z rana naszło przy okazji palenia w piecu i takich rozmów wewnętrznych, słuchając wykładów między innymi o fizyce kwantowej, o tym, że struktura krzemowa to jest ta, która w konsekwencji ma mieć tą główną, ma być tą częścią budowlaną głównym tego konstruktu, ma być głównym składnikiem poniekąd tegoż przekształcenia, znoszenia się na te różne parametry. No krzemowo to brzmi trochę tak, jak powiedzmy tutaj komputer, prawda, jak telefon, smartfon czy tablety, wiele innych rzeczy, technologia, sztuczna inteligencja, jakkolwiek byśmy to nazywali, ale ja bardziej to uziemnię. Otóż póki co, przekształcając się oczywiście, miejmy na uwadze, że my jesteśmy w znakomitej większości wodą. O wodzie już nie jeden wykład był, nie jedne seminarium, nie jedne warsztaty, prawda? Również nasze, moje nagrania również, wiele rozmów na temat wody. No i byłoby dobrze zrozumieć taką prostą rzecz. Twoje zdrowie. Popijając w tej chwili yerba mate z różnymi fajnymi ziołami, włącznie z dodatkiem dziurawca, to mam również świadomość, że to jest też konstrukcja, która jest oparta na wodzie, prawda? Że jeśli rozmawiam z roślinką, tutaj z tą czy z tą, prawda, to głównie rozmawiam z wodą, bo one w większości są wodą. Zatem byłoby dobrze zrozumieć, że w naszych komórkach na przykład powinna być woda kryształowa, czyli to jest kolejny stan skupienia wody. I byłoby również dobrze zrozumieć, że warto wodę dostarczać właściwą. Pytanie, skąd wziąć właściwą? Najbardziej właściwa to hej, gdzieś tam w górach w tej chwili, gdzie są źródełka. I to też tak nie do końca, dlatego że powiedzmy sobie, no z góry cały czas coś nas tam powiedzmy dosyć mocno bombarduje w mniej czy bardziej ułożony sposób przez uzurpację tego świata. Zatem co z tą wodą? No trzeba sięgnąć po tą wodę, która jest dostępna. Oczywiście wiemy, że woda kranowa jest dosyć martwą, ale z drugiej strony my możemy nadać jej życie. Oczywiście można wziąć sobie, potrzeć rączki, zawsze tłumaczę, jak czy polaryzacja wątroby, czy nadnerczy, czy nerek, prawda, czy powiedzmy sobie tej półkule, no to potrzeć, strzepnąć energię statyczną, wtedy łatwiej się polaryzuje, prawda? No ale tutaj również tą wodę można wziąć, tak jak ja tu biorę kubeczek, biorę, tak powiedzmy sobie, polaryzuję, włączam w to dobre intencje, przekazuję wartości dodane, bo dobre intencje, właściwe intencje, wyciszenie, uważność, pokochanie, wybaczenie, to są te dobre intencje skompilowane w to jedno wyciszenie i takie nadanie struktury określonej tej wodzie, żeby ona miała to, żeby ta woda się cieszyła, żeby ona była radosna, żeby miała te kryształy takie, żeby te diamenty były, prawda? Te struktury takie czytelne, takie przepływające, prawda? Wręcz tak jak krzem, o którym na początku wspomniałem. To jest powiedzmy sobie jedno, ale trzeba pamiętać i odpowiedzieć na pytanie. Gdybyś mi zadał pytanie i zauważyłeś, pewnie wielu zauważyło, że nie tylko na naszych stronach, czy na naszych warsztatach, prawda, zbalansowanego stylu życia, warsztatach Taoria, tej naturalnej kliniki zdrowia i obfitości wspominamy o wodzie, mówimy o samodiagnozie. W samodiagnozie między innymi w tym moim opracowaniu jest związany fragment z wodą, który jest bardzo, bardzo istotny. Oczywiście ja nie napisałem, że to jest najważniejszy punkt, dlatego że każdy, robiąc samodiagnozę, do pewnych wniosków musi dojść sam, bo zakładam, że komuś, komu daję tą karteczkę, czy wysyłam element związany z samodiagnozą, jest na tyle już, powiedzmy, światłą istotą umocowaną w tych uważności, w takim zrozumieniu i zauważeniu, w takim zauważeniu, że no trochę te puzzle na tym świecie się nie układają, prawda? Często jak ja zerkam na niebo, zerkam na gwiazdy i obserwuję 4 lata do tyłu, 5 pamięcią niebo, na którym było bardzo dużo widocznych samolotów, różnych linii, prawda, przeszatkowane. W tej chwili tych linii lotniczych teoretycznie, jak się patrzy w rozkładówkę lotów pasażerskich, to ich jest bardzo dużo, ale ich nie widać. Jedyne, które widać, to widać głównie te, które sieją tą taką smugę, czyli te chemtrailsy. No niektórzy myślą ciągle, że to jest ta smuga kondensacyjna. No nie, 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 to troszkę fizyka szkoły podstawowej tutaj się kłania. No ale okej, każdy ma prawo do swoich wniosków i ocen, prawda? Chociaż z tymi ocenami to jest różnie. I teraz pytanie, które często ktoś zadaje, no dobrze, ale mówicie o tym, żeby wodę zrobić gansowaną, czyli powiedzmy sobie te gansy, tam CO2, CH3, ZNO, placenta i tak dalej, czy też naczynia gliniane, ale gliniane, które są niemalowane i niewypalane, prawda? Czy też naczynia miedziane, czy powiedzmy co filtry odwróconej osmozy, czy w drugą stronę smozy, prawda? Tutaj nie, że po prostu jest tak dużo filtrów różnego typu, czy te, które tam powiedzmy tym światełkiem ultrafioletowym, powiedzmy te mikroby, które gdzieś tam są, niweluje, czy te filtry takie stricte węglowe i tak dalej. Wiesz co, rzecz w tym, że one wszystkie mają rację bytu, ale to ty jakby w pewien sposób byłoby dobrze, żebyś załapał, bo to są też kwestia finansów, prawda, nie każdego stać, żeby wydać kilka tysięcy na powiedzmy filtr UV, tudzież węglowy, kilkupoziomych, to jest zawsze one są z reguły po kilka tysięcy. Osmoza też pewnie w tych granicach kosztuje, zależy też od parametrów, wielkości i tak dalej. Też układy filtrujące w domach, które są zakładane. One są różnych, różnych bardzo parametrów, różnych finansów, no ale tu mówisz, no ale ja kurka wodna, no tak, jestem takim no trochę takim codziennie chodzącym człowiekiem, którym ewidentnie no, pensyjka ewentualnie gdzieś coś dorobię i tak dalej, właściwie jak sobie z tym radzić. Wiesz co, na pewno gansy jako takie absolutnie tak, bo chodzi o dostarczenie pewnej plazmatyczności. Zresztą plazmę to ty robisz, kiedy robisz wodę strukturowaną tak naprawdę z własnymi rękoma, kiedy jesteś w tej uważności, ale absolutnie tak.
Raz, że to jest z reguły wydatek na całe życie. Czy one działają? Wiesz co, wszystko działa to, czego używasz i co poniekąd troszkę wierzysz, dajesz mu wiarę i dajesz mu taki impuls, że hej, to dla mnie zadziała, prawda? Bo możesz najcudowniejszy lek na najgorszą chorobę wziąć, który absolutnie działa. Jeśli Jezus do ciebie przyjdzie i nie będziesz gotowy na zdrowie, no to Jezus spojrzy, nawet nie przyłoży rąk do ciebie, powie, no sorry Winnetou. I bardzo często nam się to zdarza, że dłuższy proces zdrowienia ludzi wymaga czasu, żeby się ludzie oswoili, że mogą być zdrowi, że właściwie zdrowie to jest tak, ale trzeba być wewnętrznie gotowym na to. To już dawno odkryliśmy. No więc pytanie, czy gliniane, czy miedziane, czy gansy, prawda? Wiesz co, odpowiem tobie w ten sposób, że my używamy i gansów, naczynie gliniane, absolutnie tak, i miedziane. Oczywiście miedziane również tutaj używam, żeby mieć, dostarczyć tą bransoletkę miedzianą. Organizm sam mi mówi ostatnie 2 dni, powiedzmy sobie, jak mówię, nie nosiłem dekoracji, bo organizm mówi, ok, na razie odsapnij sobie. Dzisiaj, kiedy spojrzałem, mówi, ok, zakładamy, bo jest taka potrzeba i to jest ok, prawda? Zatem na pytanie, które, czy również używamy najzwyklejszych takich filtrów, powiedzmy sobie, jakiś tam wymienianym tym filtrem, tak, również używamy, ale tam również na przykład mamy gansy, przy czym zdecydowanie jestem zwolennikiem, jeśli miałbyś od czegokolwiek zacząć, to powiem tobie zacząć od naczyń glinianych. Dlaczego? Z historii może nie byłem mistrzem świata, ale wyłuskiwałem to, co wielu tych nauczycieli historii, a miałem chyba szczęście, chyba nie wiem, jakieś takie szczęście, może byłem gotowy na to, żeby wyłuskać pewne niuanse, które w tej historii były poukładane. Jednym z takich niuansów na przykład jest, że kiedyś karawany absolutnie nie handlowały cukrem, który jest obecnie wszędobylski, prawda? Amerykanie mięso słodkie, no. No ale no, tak jest, prawda? Ale sól. Te karawany woziły sól, więc sól jest ważna, nie cukier. To jest moja rozkmina. Historycznie w każdym domu przede wszystkim były naczynia gliniane. Woda była ze studni gdzieś tam głęboko, artezyjskie były gdzieś tam, wiecie, artezyjska to jest ten strumień podwodny taki, który tutaj tam płynie i naturalne ciśnienie, kiedy wbijesz tam rurkę, kranik założysz i no ale w tej chwili nawet jakbyś chciał artezyjską znalazł i wbijesz, no to oczywiście firma Wody Polskie zarządzana z Tel Awiwu, między innymi, która powie, łapę położy na tym, płać nam od tego podatek, płać nam podatek, bo myśmy tak ustalili. To słuchajcie, jaja jak berety są na tej planecie i uzurpacja chyba w tych swoich posunięciach albo jest w jakiejś panice, bo dostaje po uszach, albo nie wiem co, no w każdym razie albo już mamy tak wysoki poziom jakby wzniesienia się wrażliwości tego człowieczeństwa, odzyskiwania tej iskry Bożej, która cały czas nas była, ale odzyskiwania w sensie znalezienia, że hej, mamy ją w sobie, prawda? Jesteśmy istotami duszoczłowieczymi. Wiesz co? I to Ta złota myśl niech zakoduje się w tobie. Oczywiście wszystkie dywagacje, jakiekolwiek się dzieją, one czasami biorą troszkę w łeb, powiem tobie. No, jest wielu mądralińskich. Ja też pewnie czasami jestem jako mądraliński odbierany, te kilkadziesiąt lat doświadczeń z naturoterapią, od której trochę człowiek uciekał, myśmy sobie w którymś momencie mówi, Boże Święty, no przychodzą, marudzą, wydzwaniają po nocach, no Boże Święty, no ile można? A no może można i trzeba czasami. No tak jakoś to jest poukładane. No ale muszę powiedzieć tobie, że w momencie, kiedy zdasz sobie sprawę z tego, że istnieje takie zjawisko jak bretarianizm, ten bretarianizm, który rozumie doskonale, że do życia nam nie jest potrzebna kaloria żadna, lewa, prawa, bla, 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 witamina C lewoskrętna, nie ma lewoskrętnej, ona tam w pewnych parametrach tam w budowie tych pinach, tych kwantowych, jakbyśmy spojrzeli, to troszkę tam można by tak powiedzieć, ale kwas L-askorbinowy to nie jest lewoskrętna. No też takie rzeczy gadałem kiedyś. No ale to nie ma znaczenia, czy tak myślisz, czy nie, to chodzi o to, żeby działało, jeśli już, prawda? No ale chodzi o to, że to zjawisko bretarianie, a są tacy, to są, a znamy osobiście. I bretarianka, która ani nie je, ani nie pije. W sposób taki znany nam. Jest takim uosobieniem spokoju, wyciszenia, tak jakby była wyautowana, cały czas była jakby w części, dużej części swojego jestestwa, gdzieś u Boga na kolanach wręcz, a część po prostu ciałko tutaj też, jak ten przekaźnik w jakiś sposób jest. I wtedy, skoro takie zjawisko istnieje, zatem najcudowniejsze diety, prawda? Najcudowniejsze samodiagnozy z Szymona Spolankiewicza, one tak trochę może są kierunkiem na pewno, bo samodiagnoza, tutaj wczoraj rozmawiała Runia z naszą znajomą, która tam powiedzmy sobie też troszkę w naturoterapię wchodzi, zresztą za naszą namową formalizuje też pewne rzeczy. No i w tej rozmowie było, no ja mówię, wiesz, my czasami jeśli chodzi z pozycji biznesowej, prowadząc gabinet czy prowadząc sklep, w dużym stopniu mamy takie trochę podejście, w którym jedna wizyta, jedne podpowiedzi, jedne biorezonans, powiedzmy, czy tam ewentualnie do tego test na równowagę omega-6, omega-3, że to wszystko skompilowane raptem praktycznie jedną wizytą, bo resztę telefonicznie tam dopowiadamy, powoduje, że ktoś wychodząc do tego ma tą karteczkę z samodiagnozą. Właściwie ta jedna wizyta powoduje, że on się zaczyna wznosić zdrowotnościowo, że wiele mechanizmów w jego organizmie zostało uruchomionych, bo on je w sobie miał, tylko zaczął zauważać, że jest sam dla siebie naturoterapeutą, zielarzem, uzdrowicielem, lekarzem itd. itp. Cóż mogę powiedzieć? Jaka woda?
Z dobrymi intencjami, jeśli miałbyś wybrać gansy miedziowe, czy też gliniane, czy też również filtry, powiedzmy sobie, te takie najzwyklejsze, absolutnie każdy filtr w jakiś sposób tam troszkę ogranicza wiele, wiele historii, absolutnie tak. A tu zdecydowanie naczynia gliniane. One w momencie, kiedy już wodę po tych paru godzinach bierzemy z tego naczynia glinianego, lejemy, ona ma wręcz strukturę, mam wrażenie, w dużym stopniu taką kryształową, ma inny smak i czuję, że w tej wodzie te wiele patogenów, które mogły tam być, te wiele halogenków typu chlor, fluor i innych jakichś dziwnych rzeczy, że wiele emocji, które w tej wodzie mogło z kranu być gdzieś tam, bo pracownik hydraulik <clears throat> był mocno wściekły na małżonkę albo małżonka na niego, nie wiem, i te emocje są w tej wodzie, bo przecież woda ma pamięć, woda jest routerem również, jak mówił świętej pamięci Głowacki, tu się całkowicie z nim zgadzam, to jest jakby oczyszczone, jest zupełnie inne, ona nabiera takich wartości świętości wręcz, nie mylić z wodą święconą jakiejkolwiek religii. Bo generalnie każda religia to jest ucieczka od duchowości. A to jest mój punkt widzenia, tutaj nie chciałbym nikogo urazić. Baw się dobrze, do miłego, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Pamiętaj, kochaj siebie, bo warto. Kochając siebie, kochasz tego głównego inżyniera. Do miłego.